Witam wszystkich w kolejnym materiale. Powstaje on z uwagi na to, że ostatnio miałem plagę moli spożywczych, których się pozbyłem z warsztatu, ale przy okazji musiałem wyrzucić wszystko to, co było otwarte, czyli worki ze śrutami i takimi różnymi tam dodatkami i musiałem kupić nowe zakupy, dlatego postanowiłem zgrać materiał. Tu macie jeden z zakupów, 20 paczek kupiłem sobie mini biszkoptów, one są fajnie podzielone po 125 gramów, dlatego będę mógł je przecierać, mielić i dodawać do zanęt. Bardzo dobry składnik. Z następnego sklepu wpadło mi 5 kg kolendry. Kolendra u mnie no idzie dużo. Niby małe dawki, ale non-stop kolendrę no, w większości dodaję do zanęt. Dlatego kolendry kupiłem 5 kg, niech sobie leży ze 2-3 sezony mi posłuży. Z kolejnego sklepu wpadła mi paczka i tu jest teraz wszystko to, co jest pokazane w materiale, to już jest ten ostatni sklep. Czosnek, czosnek, mielony czosnek, <laughs> leszcze, oczywiście, że tak. No i coś, co chyba jeszcze nie pokazywałem, gryz kukurydziany. To jest składnik, który bardzo, bardzo często dodaję do zanęt tak zwanych bidnych. Bida zanęta to jest zanęta, którą kiedyś, kiedyś wymyśliłem. Pokażę ją Wam. No mam nadzieję, że w ciągu miesiąca wrzucę taki filmik. Następnym składnikiem, który teraz sobie weźmiemy sobie, to jest och, mączka z orzechów tygrysich. Super mączka, dodatek do zanęt, do metody. Ogólnie teraz może pokażę Wam mączki, takie dodatki do metody, które teraz właśnie mi wpadły i one są naprawdę super. Orzechy tygrysie, no to nie trzeba ich nikomu chyba reklamować, kto w ogóle się zajmuje i kojarzy łowienie karpi. Mączka rakowa, składnik też zanęt metodowych i w większości będzie używany przeze mnie jesienią albo z wiosny. Bardzo dobry składnik w niewielkiej tam dawce do 10%, około 10% do mączek innych i zanęt ogólnie miksów jest super sprawą. No i oczywiście rybna mączka, taka sobie do sprawdzenia. Tej mączki nie pamiętam, czy ją stosowałem, czy nie. Wrzucę sobie teraz, kiedyś wystartuję sobie gdzieś na komercję w przerywniku, niebawem idę na urlop, to sobie sprawdzę tą akurat mączkę. No i teraz mały dodatek, który cieszy, naprawdę cieszy przy połowie płoci. Gdy będę ruszał na grubsze płocie, a szczególnie jesienią, to zobaczycie, no znaczy grubsze, u mnie takie płotki, takie 25 plus, no to już są grube, takie ponad 30 na moich wodach to raczej nie występują, ale takie 20, 25 plus płotki.
No i teraz to, co widzicie, wywar kukurydziany. Ostatnio właśnie przez te mole wyrzuciłem około 20 kg wywaru. Dlatego wywar gorzelniany, kukurydziany jest tym składnikiem, którego przy leszczach lub jesiotrach nigdy nie pomijam. Naprawdę jest rewelacyjny. Mączka czekoladowa, którą teraz dodaję, to jest po prostu, już ją wcześniej używałem, z tym, że chyba nie z tej firmy. Wcześniej używałem mączki czekoladowej do zanęt tych właśnie na komercję. Bardzo, bardzo fajny dodatek. Ogólnie do takich karpiowatych ryb jest mączka czekoladowa bardzo fajnym dodatkiem. Pobudza ryby do żerowania, to znaczy pobudza ryby do żerowania. No na pewno lepiej żerują, to tak. No i przy okazji w tej paczce wjechał do mnie <laughs> produkt, który uwielbiam i nie zamienię go na inny. Zawsze biorę z Allegro, melasa buraczana, to jest 5 litrów, kosztuje chyba 26 zł. W sklepach wędkarskich wychodzi dużo drożej i są one gorsze. W wędkarskich sklepach są rzadsze, jakoś tak jakby, no nie wiem skąd oni biorą i co to są za produkty. No i teraz tak. Wątróbka i likwid z robaków i ochotki. To są rzeczy, które będę dodawał jako dodatki na Wisłę. One będą mi podnosiły zapach na Wisłę do metody pelletów. Pokazałem Wam składniki, których używam. Naprawdę pracę i jak je przygotować zobaczycie w następnych materiałach. Pozdrawiam Was serdecznie.